Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na test perfum w ciemno. Dawno takiego filmu u mnie na kanale nie było, także zapraszam serdecznie. Będzie to zapach w klimacie mojego poprzedniego filmu, czyli filmu, który mówił o retro zapachach, czyli o zapachach, które niektórzy nazywają babcine bądź perfumy dla dziadków. Nie używajcie takiego określenia, używajcie właśnie zapachy retro, bądź jak to jeden użytkownik napisał pod moim filmem, zapachy oldschoolowe. Mowa dzisiaj będzie o zapachu Youth Dew od Estee Lauder, także lecimy z tematem. Zapach jest teoretycznie damski, natomiast znalazł się w mojej kolekcji, ponieważ po obejrzeniu filmu u MissPotocky, podlinkuję Wam jej kanał na dole, robi fajne filmy o perfumach, także zerknijcie sobie, jeżeli jeszcze jej nie znacie. W ogóle pozdrawiam Cię, Justyna, bardzo serdecznie, bo dzięki Tobie mam ten zapach w końcu w moich rękach. Justyna bardzo fajny film nagrała na temat tego zapachu, więc jeżeli jeszcze będziecie ciekawi jej opinii na temat tego zapachu, to również zostawię Wam link do filmu bezpośrednio. Zobaczycie sobie jej opinię, a dzisiaj poznacie moją. Ja go zamówiłem dlatego, że po obejrzeniu filmu u Justyny gdzieś kojarzyłem tą butelkę i przypomniałem sobie, że ten zapach wąchałem na lotnisku w Belgii, ponieważ tam jest, można powiedzieć, taka szafa Estee Lauder z takimi retro zapachami właśnie starymi, które były kiedyś, ale które jeszcze nie są wycofane. I z tego co pamiętam, tak jak przez mgłę, na pewno testowałem ten zapach, bo właśnie butelka mi wydawała się bardzo znajoma, ale przyznam szczerze, zbyt mocno nie zwróciłem jakoś na niego uwagi, więc można powiedzieć, że po części zapomniałem, jak on pachnie. Ale z tego co Justyna właśnie mówiła, jest podobny do Yves Saint Laurent klasycznego Opium, więc Opium znam, bardzo lubię i jestem ciekawy, na ile będzie do tego zapachu podobny. Wiadomo, że to zawsze będzie jakaś tańsza alternatywa dla tego zapachu, ponieważ ten zapach udało mi się kupić za jakieś sto złotych, także nie było to dużo. Można wyhaczyć ten zapach na fajnych promocjach, dlatego dziś zrobimy sobie unboxing i można powiedzieć taki test w ciemno. A w zasadzie można powiedzieć test w pół ciemno, ponieważ już ten zapach gdzieś wąchałem, ale niestety nie bardzo go pamiętam, także tylko mogę się domyślać, jak on pachnie. Zapach Youth Dew powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, więc jak najbardziej możemy tu mówić, że jest to zapach retro. Prawie siedemdziesiąt lat zapach na rynku. Jestem naprawdę mega go ciekawy, ponieważ Justyna mega zrobiła mi na niego smaka, także no wszystko, Justyna, dzięki Tobie. Mój portfel jest szczuplejszy o stówkę, ale myślę, że zapach będzie bardzo fajny, także przechodzimy do unboxingu, ściągamy folię i testujemy. Dziś w ogóle założyłem sobie okulary, nie wiem, mam nadzieję, że jakoś mocno nie odbijają się lampy w nich. One są z antyrefleksem, więc tak generalnie widzę, że jakieś, jakąś zieloną poświatę. Na szczęście lampy jakoś mocno się nie odbijają. No ale zobaczymy. Dzisiaj taka stylówka. Chciałem generalnie ubrać się jakoś retro, ale niestety nie mam retro ciuchów, więc po prostu założyłem taką imitującą jakąś starą wojskową i założyłem okulary, żeby może bardziej wyglądać retro, chociaż z retro ta moja stylówka nie ma nic wspólnego, ale zabieramy się za odpakowywanie. Kartonik bardzo prosty, w kolorach Estee Lauder. Otwieramy zapach. Powiem Wam, że myślałem, że płyn jest ciemniejszy, taki jaki właśnie widzicie na kamerze. Na żywo, jak na niego patrzę, ma to kolor takiej, można powiedzieć, czarnej herbaty, zaparzonej jakoś niedługo. Natomiast tutaj właśnie wygląda tak na taki ciemny płyn i taki właśnie ciemny płyn widziałem u Justyny, więc myślałem, że on tak po prostu wygląda. Natomiast no, ten płyn nie jest aż taki ciemny na żywo jak na kamerze, ponieważ ten zapach należy do takiej aromatycznej grupy, aromatyczno-przyprawowej, orientalnej, więc na pewno nie będzie to zapach dla każdego. Zaraz Wam przeczytam, jaki jest tego skład, ponieważ jest, naprawdę jest bardzo bogaty i bardzo dużo składników znajduje się tutaj w środku. A zerknijcie sobie jeszcze, jak z bliska wygląda buteleczka. Buteleczka wygląda w ten oto sposób, ma fajny, klasyczny kształt. Kształt jest bardzo retro, ponieważ ma takie tłoczenie na butelce i tutaj można sobie to skojarzyć można z sylwetką damską, ponieważ jest tutaj właśnie taka wstążka na pasie, że tak powiem, wstążeczka jest złota, eko skóra jakaś na pewno, metalowy korek, także tutaj klasyk, typowo design retro. Mi to w zupełności nie przeszkadza, jak ten zapach wygląda, ponieważ nawet chyba Justyna mówiła o tym w filmie, że ten zapach śmiało może być uniseksowy z racji tego, że jest właśnie orientalny, mocno przyprawowy. Pamiętajcie, że zapachy na męskiej skórze będą pachniały zupełnie inaczej, szczególnie przy takich właśnie ciężkich orientalnych zapachach. Jest tutaj sześćdziesiąt siedem mililitrów. Jak komuś nie pasuje, zawsze może sobie to ściągnąć i trzymać po prostu taką klasyczną buteleczkę w swoich zbiorach, gdzieś, gdzie nie ma dostępu do światła. Pamiętajcie o tym, żeby dobrze przechowywać perfumy, żeby jak najdłużej cieszyć się ich zapachem. Jeżeli chcieli, chcielibyście wiedzieć właśnie jakieś takie zasady, które powinniście znać używając perfum, to zachęcam Was, kliknijcie sobie w tutaj film. Nagrałem taki film, jakie rzeczy powinniście wiedzieć na temat perfum. I tam właśnie mówię o tym, jak dokładnie przechowywać swoje zapachy. No dobrze, przejdę teraz do odczytania Wam składów tego zapachu. Teraz trzymajcie się, bo składników jest naprawdę dużo. Generalnie w nucie głowy już znajdują się przyprawy. Ogólnie mamy napisane przyprawy. Później mamy aldehydy, więc tutaj już wjeżdżają e, takie metaliczne nuty, można powiedzieć, bardzo syntetyczne. Mamy narcyz, lawendę, pomarańcze, brzoskwinie oraz bergamotkę. W nucie serca również znajdziemy nuty przyprawowe, goździk, ale w formie przyprawy, cynamon, różę, ylang ylang, jaśmin, konwalię, liść czarnej porzeczki oraz orchideę, więc tutaj mocno kwiatowo przyprawowo w nucie serca. I w nucie bazy mamy tu konkretne utrwalacze, czyli kadzidło, balsam tolu, paczula, balsam peruwiański, mech dębowy, bursztyn, wetyweria, wanilia oraz piżmo. Także składniki konkretne. Ja już nie mogę się doczekać, żeby ten zapach sobie odświeżyć. Trochę tutaj mi zalatuje przez korek. Mam nadzieję, że zapach nie był używany, albo jest tak mocny, że aż pachnie tutaj.
Nie, nie był używany, ponieważ od razu nie wyleciało nam spray. Damy sobie dwa, a co, żeby lepiej poczuć. No i już czuję ten zapach. Bardzo szybko można go wyczuć, mocno projektuję. O. No i powiem Wam, że jest coś z tego uniseksu. Mogą to śmiało panowie używać. Jeżeli panowie lubicie generalnie takie orientalne zapachy, ale jednak nie lubicie takich, które skręcają bardziej w taką damską stronę bądź bardziej uniseksową, śmiało ten zapach możecie zmieszać z jakimś swoim zapachem. Nie musicie nawet używać retro, może być to po prostu jakiś wasz zapach, który będzie miał podobną nutę, czyli może być właśnie trochę słodki albo jakiś przyprawowy, lekko ziołowy. Myślę, że fajnie będą się komponowały. W pierwszej kolejności użyjcie na przykład Estee Lauder Youth Dew, a dopiero później użyjcie na wierzch jakby ten wasz docelowy zapach i uzyskacie naprawdę bardzo ciekawe kompozycje. Powiem Wam, że ja tutaj teraz mówię i cały czas mi tak przepięknie pachnie ten zapach, zupełnie inaczej go zapamiętałem z lotniska i bardziej obstawiałem taką ostrzejszą nutę, bardziej taką suchą, wytrawną, bardziej pikantną, coś w stylu właśnie must de Cartier albo na przykład w stylu organzy. Kompletnie nie, nie brałem go pod uwagę jako taki ciepły, otulający zapach, bardziej właśnie w tą taką ostrzejszą nutę skręcający. No powiem Wam, że faktycznie ma coś w sobie z opium i Saint Laurent. Myślę, że tak jak mówiłem w filmie o zapachach damskich retro, że głównie dominowały właśnie takie orientalne, mocne, przyprawowe, dające po nosie zapachy. I powiem Wam, że no faktycznie jest zbliżony do Opium Yves Saint Laurent. Tak właśnie kłóciło się to ze mną, ponieważ ja myślałem właśnie, że on jest bardziej ostrzejszy i tak porównanie do Opium Yves Saint Laurent trochę mi się to jakoś nie sklejało, ale widocznie właśnie moje odczucia tego zapachu na lotnisku widocznie pomyliły mi się z innym retro Estee Lauder. No zapach, powiem Wam, że jest przepiękny, bardzo mi się podoba, mega orientalny, ale taki właśnie europejski orient, czuć w nim ducha retro, naprawdę zapach jest bardzo fajny, także Justyna, dobrze, że mi go przypomniałaś i dobrze, że go sobie zakupiłem, także na pewno będzie cieszył nos i oko w moich zbiorach. Także zapach będzie do noszenia, będzie używany, jest mocny, intensywny, myślę, że długo będzie się utrzymywał, ponieważ generalnie takie retro, orientalne zapachy bardzo długo się utrzymują. Na pewno są dobrej jakości, ponieważ no jednak to czuć w zapachu, bardzo szybko się nie zmienia. Troszeczkę teraz przechodzi w taką bardziej pudrową nutę, bardziej taką mydlaną, bardzo taką ciepłą, otulającą. Na pewno czuć dużo przypraw, to jest zagwarantowane, a jednocześnie bije od niego takie bardzo fajne ciepło. Te przyprawy są bardziej takie ostre, bardziej takie agresywne, natomiast mimo wszystko Zapach jest bardzo ciepły, bardzo dobrze mi się kojarzy, bardzo miły, sympatyczny. Dla osób lubiących retro sztosik. Dla osób lubiących takie delikatne zapachy raczej średnio. Zapach jest trudny, na pewno nie będzie dla każdego, ale mi się mega podoba, ja go będę używać. Naprawdę konkret, typowo w moim stylu, mocno orientalny, ciepły, intensywny. Tak sobie teraz myślę, że bardzo fajnie będzie korespondował z moimi arabskimi zapachami, na przykład z Opulent Oud. Tutaj możecie sobie też kliknąć w odnośnik do recenzji tego zapachu. Nawet bym się pokusił, żeby połączyć go z Dior Homme Parfum, z tym zapachem takim bardzo skondensowanym, tym garniturowym moim zapachem. Myślę, że fajna mogłaby wyjść z tego kompozycja. Na pewno będę go łączyć z orientami albo generalnie z moim Diorem, albo też po prostu go używać samodzielnie, ponieważ zapach myślę, że na męskiej skórze zupełnie inaczej będzie wybrzmiewał niż na skórze damskiej. No dobrze, moi drodzy, wrócę do Was za jakiś czas. Myślę, że dam mu tak z pół godzinki do czterdziestu minut i wrócę do Was z podsumowaniem. No witam serdecznie po przerwie. Nie było mnie dokładnie czterdzieści pięć minut. Myślę, że spokojnie możemy już w jakimś stopniu ocenić, jak ten zapach pachnie. Powiem Wam, że teraz zmienił się troszeczkę i zrobił się bardziej taki drzewny, ale nadal bardzo ciepły i taki przyprawowy. Ja na pewno tutaj czuję konkretny taki orient. Kiedyś miałem taki też olejek orientalny do palenia w kominku. Trochę pachnie to w ten sposób, natomiast jest to bardziej szlachetne oczywiście. Nie wiem, czy to już ta nuta bazy wchodzi, czy jeszcze nie po tych czterdziestu pięciu minutach, ale powiem Wam, że trochę czuję tą paczulę z nuty bazy. Jakoś tak te składniki troszeczkę się przemieszały i czuję lekką taką ziemistość i taką suchość tej paczuli. Taką wytrawność. Na pewno nie jest to słodki zapach, na pewno nie jest to słodki orient. Bardziej właśnie taki przyprawowy. Ja teraz tutaj wyczuwam bardziej taką paczulę w nim. Właśnie taką ziemistość, wilgoć taką. Może trochę wanilii. Ale nie jest to, nie jest to taka słodka wanilia, także spokojnie. Zapach fajny, na pewno do noszenia dla osób lubiących zapachy retro, a generalnie dla osób lubiących orientalne zapachy, dla osób na pewno, które lubią wyróżnić się w tłumie, które na pewno zdecydowanie będą inaczej pachniały niż większość społeczeństwa. Zapach jest naprawdę godny uwagi, godny polecenia, tym bardziej, że jeżeli lubicie klasyczne opium od Yves Saint Laurent, a niestety klasyczne opium od Yves Saint Laurent dość dobrze się ceni, także spokojnie myślę, że Youth Dew od Estee Lauder sprosta Waszym oczekiwaniom i wymaganiom. W porównaniu do Yves Saint Laurent opium jest bardziej przyprawowy, opium Yves Saint Laurent dla mnie jest bardziej taki miękki, bardziej elegancki. Ten zapach jak najbardziej Również jest elegancki, natomiast Opium Yves Saint Laurent bardziej mi idzie w stronę takiej elegancji, jest bardziej wygładzony, bardziej taki właśnie ciepły. Ten ma w sobie takiego pazura. Opium Yves Saint Laurent ma trochę tego pazura mniej, natomiast oba zapachy są przepiękne, także jeżeli lubicie Opium Yves Saint Laurent, myślę, że Youth Dew będzie dla Was. A panowie, jeżeli lubicie takie orientalne wonie, to jak najbardziej śmiało też polecam, ponieważ trochę w nim czuć tego ducha właśnie retro męskich zapachów, więc no myślę, że samodzielnie do używania jak najbardziej, ale też do mieszania z waszymi zapachami. Jeżeli posiadacie jakieś cięższe zapachy w swojej kolekcji, to myślę, że przepięknie będą się komponowały ze sobą. Tym bardziej, że zapach jest tani i naprawdę godny polecenia. No dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że film się Wam podobał. Tobie, Justyna, jeszcze raz dziękuję za to, że przypomniałaś mi ten zapach, za to, że znów o nim pomyślałem i w końcu udało mi się go zamówić, mam go u siebie i teraz śmiało mogę cieszyć się jego zapachem. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy znacie Estee Lauder Youth Dew, ponieważ jest to naprawdę bardzo stary zapach, ewentualnie ktoś z Waszej rodziny, ktoś z Waszego otoczenia używa Estee Lauder Youth Dew. Dajcie znać, jakie Wy macie odczucia tego zapachu, albo dajcie znać w komentarzach, jak go inni odbierają. Jestem naprawdę mega ciekawy, ponieważ jest to dość trudny zapach. Na pewno nie jest to zapach dzisiejszych czasów, także śmiało piszcie komentarze, będzie mi naprawdę mega miło je czytać. Oczywiście odpowiem na te komentarze z przyjemnością, także zapraszam do komentowania. Standardowo, jeżeli film się podobał, to klikamy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!